Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy pozwolenie kotu na eksplorowanie świata zewnętrznego jest naprawdę bezpieczne i korzystne? Z jednej strony mamy obietnicę przygody i ćwiczeń, z drugiej przerażające ryzyko. Czy jesteś opiekunem, który ogranicza swojego kota, czy może tym, który umożliwia mu wielkie przygody? W tym filmie odkryjemy zalety i wady wypuszczania kota na zewnątrz. Czy wolność jest warta zagrożeń? A może życie pod ochroną w domu jest korzystniejsze? Zostań do końca, aby uzyskać wszystkie informacje potrzebne do podjęcia tej ważnej decyzji. Zacznijmy od zalet. Wypuszczanie kota może być doskonałym źródłem stymulacji fizycznej i psychicznej. Naturalny ruch. Kot mający dostęp do świeżego powietrza jest zwykle bardziej aktywny, efektywniej spalając energię. Może to skutkować szczuplejszym i zdrowszym kotem, mniej podatnym na otyłość i powiązane choroby. Podczas eksploracji koty napotykają nowe zapachy, dźwięki i krajobrazy. Zapobiega to nudzie i stresowi, zapewniając ciekawsze życie. Koty są naturalnymi drapieżnikami, a możliwość polowania na małe zwierzęta i eksplorowania środowiska zewnętrznego utrzymuje ich instynkty w gotowości. Czy myślisz, że twój kot byłby szczęśliwszy, odkrywając świat na zewnątrz? Zagrożenia życia na zewnątrz. Z drugiej strony, niebezpieczeństwa czyhające na koty na zewnątrz nie są błahe. Ruchliwe ulice, samochody i inne zagrożenia mechaniczne stanowią poważne niebezpieczeństwo. Wiele kotów ulega śmiertelnym lub poważnym wypadkom przy nieograniczonym dostępie do zewnątrz. Drapieżniki i konflikty z innymi zwierzętami. Koty mogą być atakowane przez większe zwierzęta, takie jak psy lub dzikie drapieżniki, w zależności od miejsca zamieszkania. Konflikty z innymi kotami mogą również prowadzić do obrażeń i chorób. Narażenie na choroby i pasożyty. Kontakt z innymi zwierzętami i środowiskiem może narazić kota na choroby takie jak FeLV, białaczka kotów, FIV, koci wirus niedoboru odporności oraz różne pasożyty jak pchły i kleszcze. Jeśli miałeś jakieś problemy ze swoim kotem na zewnątrz, podziel się tym w komentarzach. Bezpieczne opcje zapewnienia odrobiny wolności. Ogrodzenia i klatki zewnętrzne, catios. Catio, połączenie cat i patio, to specjalnie zaprojektowana zewnętrzna zagroda dla kotów. To świetna opcja, aby bezpiecznie umożliwić kotu kontakt ze środowiskiem zewnętrznym. Catios mogą być stałe lub przenośne. Istnieją konstrukcje stałe łączące się z oknem lub drzwiami, a także opcje mobilne, które można ustawić na podwórku.
Personalizowane. Możesz zaprojektować catio z platformami, drapaczkami, zabawkami i miejscami do odpoczynku, czyniąc doświadczenie jeszcze ciekawszym i przyjemniejszym. W zamkniętej konstrukcji kot nie ryzykuje ucieczki, ataku innych zwierząt ani narażenia na niebezpieczeństwa jak samochody czy nieznajomi. Catios są również świetnym sposobem na ochronę lokalnej dzikich zwierząt, uniemożliwiając kotu dostęp do ptaków i innych małych zwierząt. Spacery na smyczy. Choć wielu uważa, że smycze są wyłącznie dla psów, wiele kotów można nauczyć ich używania. Stopniowy trening. Nauczenie kota korzystania ze smyczy wymaga cierpliwości. Ważne jest stopniowe wprowadzanie, zaczynając w domu, aby przyzwyczaić go do tego uczucia. Spacer z kotem na smyczy daje mu szansę eksploracji bez oddalania się czy narażania na niebezpieczeństwo. Najlepiej wybierać spokojne i bezpieczne miejsca. Niektóre koty łatwo akceptują smycz, podczas gdy inne się opierają. Nigdy nie zmuszaj kota, jeśli pokazuje oznaki stresu lub dyskomfortu, szanuj więc jego granice. Używaj szelek zamiast obroży na szyję, ponieważ zapewniają większe bezpieczeństwo i zmniejszają ryzyko ucieczki kota. Nadzór w bezpiecznych obszarach. Jeśli masz ogrodzony ogród lub balkon, możesz zapewnić kotu pewną swobodę pod nadzorem. Ograniczone przestrzenie. Upewnij się, że miejsce jest bezpieczne, bez dróg ucieczki, dziur czy otworów, przez które kot mógłby się przedostać. Zapobiega to wypadkom lub ucieczkom. Zapewnij zabawki, drapaczki i zacienione miejsca, aby czuł się komfortowo i miał rozrywkę podczas eksploracji. Oprócz umożliwienia kotu ruchu, spędzanie czasu na nadzorowaniu go podczas eksploracji wzmacnia więź między wami i zapewnia jego bezpieczeństwo. Unikaj kontaktu kota z toksycznymi roślinami lub przedmiotami mogącymi spowodować wypadki. Nadzoruj, aby upewnić się, że nie gryzie ani nie połyka niczego niebezpiecznego. Te alternatywy oferują kotom cenny kompromis między całkowitą wolnością a absolutnym bezpieczeństwem. W zależności od przestrzeni i preferencji Twojego kota możesz dostosować jedno lub połączyć kilka z tych rozwiązań, aby zapewnić bogate i bezpieczne doświadczenie. W końcu eksploracja na zewnątrz może być bardzo korzystna, jeśli jest prowadzona odpowiedzialnie i ostrożnie. Wpływ na środowisko i kwestie etyczne. Kolejnym ważnym aspektem do rozważenia jest wpływ kotów wychodzących na lokalną faunę.
Badania pokazują, że koty domowe są skutecznymi drapieżnikami i mogą powodować zaburzenia w dzikiej przyrodzie, szczególnie wśród ptaków i małych ssaków. W niektórych miejscach obecność wolno biegających kotów stanowi problem zdrowia publicznego i środowiskowego, prowadząc do dyskusji etycznych o odpowiedzialności. Jak postrzegasz rolę kotów domowych w zachowaniu lokalnej dzikiej przyrody? Oceń swoje otoczenie. Jeśli mieszkasz w obszarze o dużym natężeniu ruchu pojazdów, obecności drapieżników lub innych potencjalnych zagrożeń, decyzja o pozwoleniu kotu na eksplorację środowiska zewnętrznego wymaga jeszcze większej ostrożności. Otoczenie powinno być starannie rozważone, aby zapewnić bezpieczeństwo kota w każdej sytuacji. Skonsultuj się z weterynarzem. Porozmawiaj z zaufanym weterynarzem, aby ocenić konkretne ryzyko, na jakie twój kot może być narażony w środowisku zewnętrznym. Specjalista może doradzić w sprawie profilaktyki, takiej jak szczepienia, środki przeciwpasożytnicze i inne niezbędne środki ochrony zdrowia, zapewniając maksymalną ochronę twojego kota. Poznaj osobowość swojego kota. Każdy kot ma unikalną osobowość i ważne jest, aby wziąć to pod uwagę przy podejmowaniu decyzji o dostępie do świeżego powietrza. Bardziej nieśmiałe lub płochliwe koty mogą czuć się zestresowane w środowisku zewnętrznym i mogą preferować bezpieczeństwo domu, podczas gdy bardziej przygodne koty mogą skorzystać z nadzorowanej eksploracji. Podejmij świadomą i elastyczną decyzję. Decyzja o tym, czy pozwolić kotu wychodzić, jest osobista i powinna uwzględniać wiele czynników takich jak środowisko, ryzyko, potrzeby kota i porady specjalistów. Rozważ wszystkie opcje, bądź otwarty na naukę i bądź gotowy dostosować swój wybór w razie potrzeby, aby zapewnić dobrostan i bezpieczeństwo swojego kociego towarzysza. Więc, czy wybierzesz większe bezpieczeństwo, czy więcej wolności dla swojego kota? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Jeśli podobała Ci się ta treść, zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej wskazówek i informacji o zdrowiu i dobrostanie naszych kocich przyjaciół. Do następnego razu.